Zadanie 26. Rozwiąż równanie x kwadrat odjąć 16 razy x do potęgi trzeciej odjąć 1, całość jest równa 0. Zwróćmy uwagę na to, że po pierwsze wyrażenie jest przyrównane do zera, po drugie po lewej stronie równania mamy postać iloczynową. W związku z powyższym my tego równania nie musimy w żaden sposób przekształcać, aby je rozwiązać. Rozwiązanie równania polega na tym, żeby wyznaczyć, jeżeli istnieją oczywiście, wartości x takie, które spełniają to równanie. W jaki sposób to należy zrobić? No trzeba po pierwsze zastanowić się, jakie wartości x zerują pierwszy nawias, no i po drugie, jakie wartości x zerują drugi nawias. Skoncentrujmy się w pierwszej kolejności na tym pierwszym nawiasie, gdzie tutaj mamy x kwadrat odjąć 16. W jaki sposób zorientować się, jaka wartość x zeruje ten pierwszy nawias? Wystarczy, że my wyrażenie x kwadrat odjąć 16 przyrównamy do zera. Uczniowie, widząc takie równanie, bardzo często chcą rozwiązywać je metodą z delty. Oczywiście my tutaj tę metodę możemy jak najbardziej zastosować, tylko że ona jest czasochłonna. W tym konkretnym przypadku my możemy zastosować dwie inne, szybsze metody. Po pierwsze, ja tutaj może przepiszę całe to równanie. Po pierwsze, liczbę minus 16 my możemy przenieść na prawą stronę równania. Uzyskujemy dzięki temu x kwadrat równe 16. I takie równanie, które tutaj uzyskaliśmy, pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, aby uzyskać 16. My mamy dwie takie liczby. Pierwszą z nich jest liczba minus 4, natomiast drugą z nich jest liczba 4. Dlaczego? Dlatego, że minus 4 podniesione do potęgi drugiej daje 16 oraz 4 do potęgi drugiej również daje nam 16. Czyli mamy dwie liczby, które zerują nam to wyrażenie w pierwszym nawiasie, minus 4 i 4. To była druga metoda, natomiast teraz ja przedstawię metodę trzecią. Tutaj chodzi o to, żeby zastosować wzór skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. I wzór, o którym mowa, symbolicznie ma postać następującą. A kwadrat odjąć b kwadrat to jest dokładnie to samo, co a odjąć b razy a plus b. I teraz popatrzmy, jeżeli mamy tutaj x kwadrat odjąć 16, które jest równe liczbie 0, to pamiętajmy o tym, że 16 to jest dokładnie to samo, co 4 do potęgi drugiej. Czyli popatrzmy, że my tutaj na tym etapie już uzyskaliśmy taką postać, jaką mamy w tym miejscu. Czyli możemy zapisać to wzorem skróconego mnożenia, uzyskując dzięki temu x odjąć 4 razy x plus 4 i całość jest równa liczbie 0. Cóż to oznacza? To oznacza, że ten pierwszy nawias jest zerowany przez czwórkę, natomiast ten drugi nawias przez minus czwórkę. Czyli potwierdziło nam się to, co uzyskaliśmy tutaj w drugiej metodzie. Jeżeli zastosowalibyśmy metodę delty, to też w tym przypadku delta by wyszła większa od zera, 1x byłby równy minus 4, drugi plus 4. No i teraz został nam jeszcze drugi nawias, czyli tutaj również musimy zapytać, jaka wartość x zeruje nam x.
Dokładnie, zeruje nam x, czyli jeżeli przeniesiemy jedynkę na prawą stronę, no to uzyskamy x do potęgi trzeciej równe 1. I teraz takie równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi trzeciej, aby uzyskać 1. Mamy tylko jedną taką liczbę, którą jest liczba 1. Dlaczego? Dlatego, że liczba 1 podniesiona do potęgi trzeciej daje nam 1. No i popatrzmy, że my tutaj w gruncie rzeczy uzyskaliśmy już odpowiedzi. Tutaj będzie minus 4, 4 oraz liczba 1, czyli możemy już zapisać odpowiedź, którą jest to, że x jest równy liczbie minus 4 lub x jest równy liczbie 4 lub x jest równy liczbie 1. Taką odpowiedź również moglibyśmy zapisać w postaci zbioru trzyelementowego w następujący sposób. X należy do zbioru minus 4, 1 oraz 4. W zasadzie obie odpowiedzi są prawidłowe.